Dragopiro.
Ja pierdolę.
Nara.
Kill me. Now.
Drakpiro. Drakpiwo. No bo nie wiem, ty masz Vulpiro od Vulpes, to nie wiem. Draco od Draconis? Bez sensu trochę.
No nie chcę normalne imię, ja nie potrzebuję niku.
Normalne imię. No to Andrzej.
Wiedziałem. Damian, Damian w mojej głowie to powiedział.
A memory. The beast daubs the symbol of the Absolute on a cave wall in blood. Buried deep, a tadpole struggles to assert control against the ravenous chaos of her mind.
Stopień trudności dwa, no kurwa, nie ma szans. Wyrzuciłem jeden. Wow.
A.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, nie ta dźwignia. Myślę, że nie jest w zasięgu.
I've got a long road ahead.
Co to był za bit?
Chciałem powiedzieć, co to był za dźwięk.
Dodatkowe, że na przykład nie chcesz mieć original postaci w drużynie i jakie... Co się z tym psem stało w tle? A, <laughs> co?
No i tak.
Jit.
Oh, <laughs> sorry. I didn't see you standing there. Lost in the steps, truth be told. I need them to be just right. I wouldn't want to fail my new partner. As luck would have it, she just arrived. May I have this dance?
Jak słodko się uśmiechnęła.
Much shadow around us. To think I almost missed the light. Well, it's getting late. We can't face the morrow if we don't bid farewell to the now. Good night. And thank you. For the dance, I mean. I won't forget it.
Coś się taki smutny. That was epic!
All that's grown dear to me, I want to seize it. I just cannot fathom what that might be, other than to fail Mystra and condemn the world. Stay with me. I don't want to think of it anymore, but I don't want to be alone either.
Dobra, muszę zrobić shota, żeby zrobić lepszego screena.
What a charmer.
At least things have stayed interesting.
My faith will guide me.
<laughs> Holy shit. Ale bug znalazłem.
I would not like to end our acquaintance in violence, but that does not mean I won't. The General will call that a tactical retreat, I'm sure.
Ja pierdolę, nie wierzę, że to zadziałało. Nie wierzę, że to zadziałało.
That thing you summoned was illicit.
O kurwa.
O, teleport!
Stay vigilant. There are traps here.
Astarion. Oh, hello.
Ja to kurwa zszotuję, bo to jest tak irytująca rzecz. Zmieniłem Astariona, żeby rozbroił pułapkę. Co zrobiła moja postać? Poszła krok do przodu. Wiesz, randomowa postać. Powinien być jakiś skrypt, który jest, który działa tak, że jak percepcją znajdziesz pułapkę, to osoby inne swojej drużyny nie wchodzą w nią.
Fuck. <laughs> Pierdolisz.
Dobra, problem zażegnany. To nie ten przycisk. Ile mam jeszcze szarży na Karlach, by the way? Ja pierdolę! Ty! Ona zniszczyła tej beczki. I zniszczyła jego wóz, ale nie trafiła go na krześle.
Krzesła nie zniszczyła.
Tak.
Enemy of the people. Face the justice of Lord Enver Gortash.
The parasite reels in your skull. Something within the Steel Watcher tugs at your mind.
Dzięki.
A shadow swims across your vision, and a familiar voice tells.
O! O kurwa.
Apologies, citizen.
Powiem ci, to było w chuj laki.
<laughs>
Inaczej napierdalałbyś się ze strażą miejską.
No kurwa. Trust the dice.
Ładno. Uważaj na tę dziurę w dachu, bo ten w budynku może strzelać przez nią.
On my way. I need healing.
<laughs> Pierwszy raz widziałem coś takiego. Jestem pod wrażeniem.
Nie, nie, wiesz, bo mi pokazywał tą ścieżkę tak, że myślałem, że tam jest jakaś drabina, czy coś. Wychodzimy stąd.
Okay.
Curious.
I'll give it a shot.
Coś ty powiedział?
I'll give it a shot.
A.
To moja postać powiedziała.
Without delay.
Z wiatraka zrzucisz? Pomyślałem o tym samym. Jeszcze z pół obrotu mu wyjeb.
Prosto w fortecę goblinów dajesz.
Zniszczyłem.
sto trzy! Zadziałało! Czemu?
Tylko, no właśnie nie wiem. Postawiłem ją, myślałem, że przez nią przebiegną.
Comes easy these days.
A oni stoją przed nią. Ale dzięki temu w sumie idealnie oni się zatrzymali, tak że wszyscy ustawią się obok wybuchającej beczki. O, casualowo usłyszałem, jak moja mama krzyczy kurwa jebana mać. Rzadko się to zdarza. Czyli coś jej upadło na ziemię.